To nie jest zwykły deser, to jest tajna broń na cukier. To nie są nasiona chia ani siemię lniane. Są płatki lniane, dają fajną konsystencję i po prostu nam smacznie chrupią. I obniżają cukier po posiłku, a to jest bardzo ważne. Proponuję taki deserek.
A co do niego użyłaś? Jakie składniki?
Malinki, orzeszki włoskie i jogurt grecki. Ekstra składnik, płatki lniane. Jak one ładnie pachną. A ja mam nowe ząbki. Mm.
No.
<laughs> I nawet nieźle mi się chrupie w nich.
No jak zawsze Mariolka, powiedzmy, że ma rację. Ma. Spójrzcie chociażby na skład tych płatków lnianych. Błonnika to cudo ma trzydzieści osiem procent, to jest y, kosmos. To jest trzydzieści sześć białka. Kupujesz serki proteinowe, się chwalą, że mają sześć procent, a to ma trzydzieści sześć procent. Wydajesz grube pieniądze. To kosztuje, wiesz, dziesięć dwanaście złotych.
Ale, ale, ale gdzie można kupić te płatki?
Płatki gdzie można kupić?
Tak.
Manufaktura Zbąszyńska. Zresztą chyba już znacie wiele osób, które ogląda kanał. Do lodówki zamiast lodów
Ale zamiast malin można truskawki, czy nie?
można. W tej proporcjach idealnie.
Bardzo mi smakuje.
Nie trzeba żadnych nasion chia. Wystarczy polski len.
Coś innego zaserwować i zdrowego.
I zdrowego.